Cześć! W tym odcinku pokażę Wam najpiękniejsze miejsca w Pieninach, do których możecie legalnie zabrać swojego psa. Pomimo tego, że Pieniny to bardzo piękny skrawek Polski, to spora ich część znajduje się w granicach Parku Narodowego, co według obecnie panujących przepisów dosyć skrupulatnie ogranicza działania turystyczne w tym rejonie z naszymi czworonogami. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pewnego rodzaju receptą i że pomimo wszelakich zakazów i tak wybierzecie się do tego cudownego miejsca na mapie naszego kraju. Nie przedłużając, zaczynamy. Propozycja numer 1 to rezerwat Biała Woda, który został utworzony w 1963 roku na obszarze wsi Jaworki. Trasa wytyczona przez rezerwat liczy 2 km i prowadzi ona turystę dobrze ubitą drogą szutrową przez przepiękny skalny wąwóz. Zdecydowanie nadaje się on dla każdego pieska, nawet dla tego, który kocha leżakowanie i styl kanapowy. A to dlatego, że nachylenie trasy jest praktycznie nieodczuwalne. Przechodząc przez rezerwat, co chwila mijamy urocze miejsca świetnie nadające się na krótki odpoczynek. Są to m.in. liczne ławki, stoły oraz wiaty. Ponadto do atrakcji mijanych w rezerwacie należy także zaliczyć przeprawy przepięknymi mostkami na drugi brzeg potoku Biała Woda, a także liczne bacówki, przy których prowadzony jest kulturowy wypas owiec. Tutaj zawsze pamiętajcie o tym, żebyście z waszymi czworonogami nie zbliżali się do owiec, gdyż może to stworzyć dla nich potencjalne zagrożenie, gdyż te zwierzęta są zazwyczaj pilnowane przez wielkie owczarki podhalańskie, które zrobią wszystko, aby ochronić swoje stado. Po przejściu rezerwatu Biała Woda możemy kontynuować naszą wycieczkę szlakiem żółtym w kierunku Przełęczy Rozdziela, a następnie w stronę Radziejowej lub Wysokiej. Na pewno jest to miejsce bardzo popularne, zatem jeśli chcecie przemierzyć je w samotności, to musicie się tam wybrać z samego rana lub na wieczór. Drugą propozycją jest jedna z największych przyrodniczych atrakcji Pienin, a mianowicie malowniczy wąwóz Homole. Jest to głęboko wcięta dolina V-kształtna, której boki stanowią strome i wysokie na ponad 100 metrów pionowe ściany wapienne. Sam wąwóz, podobnie jak rezerwat Biała Woda, znajduje się na obszarze wsi Jaworki, a jego długość wynosi około 1 kilometra. Dnem wąwozu płynie potok o nazwie Kamionka, tworzący w swoim biegu liczne wodogrzmoty i kaskady. Przechodząc przez wąwóz Homole, nie sposób dostrzec latające nad naszymi głowami drapieżne ptaki, które w przypadku naszego małego pieska nieco nas stresowały. Stąd czujnie pilnowaliśmy naszą funię i nie dawaliśmy jej zbyt dużego luzu na smyczy. Po wyjściu z kanionu turysta dochodzi do Dubantowskiej Polany, gdzie może odpocząć na jednej z licznie umiejscowionych ławek. Jedyną opcją kontynuacji trasy z tego miejsca jest wędrówka w kierunku Wysokiej, a więc najwyższego szczytu całych Pienin.
Trzecie miejsce na naszej liście zajmuje trasa przebiegająca przez bardzo widokową główną grań Małych Pienin, gdzie po drodze możemy zdobyć takie szczyty górskie jak Wysoka, Wysoki Wierch czy Szafranówka. Zabierając naszego pieska na ten szlak, musicie pamiętać, że jest to dłuższa trasa, a więc trzeba zapakować dla niego wszystkie potrzebne rzeczy, takie jak m.in. przekąski czy wodę. Przejście głównej grani Małych Pienin powinno Wam zająć około 5 godzin, oczywiście wraz z podejściem i zejściem. Przy planowaniu tej trasy pamiętajcie także o tym, iż nie możemy skorzystać z niebieskiego szlaku dojściowego na grań wytyczonego ze schroniska Orlica, znajdującego się nieopodal Szczawnicy, gdyż przebiega on przez teren Pienińskiego Parku Narodowego. Kolejną, czwartą już propozycją będzie wycieczka w Pieniny Słowackie, w których tak w zasadzie nie ma żadnych ograniczeń dotyczących turystów posiadających psa. Zatem bez problemu możemy zabrać naszego zwierzaka wszędzie tam, gdzie nam się to tylko podoba. Moim zdaniem najpiękniejszą trasą wytyczoną w Pieninach Słowackich jest ta, która rozpoczyna się na Wysokim Wierchu, gdzie początkowo turysta przechodzi przez przepiękne polany do przełęczy pod Tokarnią, a następnie kieruje się w stronę przełomu Dunajca, mijając po drodze masyw Płaśni i Aksamitki. Dochodząc do przełęczy Cerla, naszym oczom ukazuje się Pieniński Park Narodowy, położony tuż po drugiej stronie rzeki Dunajec, która wije się na dnie widocznej doliny. Zaproponowana przeze mnie trasa po Pieninach Słowackich ma długość około 20 km, a czas jej przejścia wynosi 7 godzin. W drodze powrotnej warto zajść do uroczej słowackiej miejscowości o nazwie Leśnica, położonej tuż przy samej granicy polsko-słowackiej i niedaleko samego przełomu Dunajca. Ostatnim miejscem w tym zestawieniu, do którego warto, abyście się wybrali z waszym czworonożnym pupilem, będzie przepiękny wodospad Zaskalnik, położony w Sewerynówce, a więc w jednej ze szczawnickich dzielnic. Co prawda sam wodospad leży 1,5 kilometra poza granicą Pienin, to postanowiłem, że dorzucę go do tej listy, gdyż sam Zaskalnik, podobnie jak cała Szczawnica, bardziej utożsamiany jest właśnie z tym pasmem górskim.
Wodospad Zaskalnik został utworzony przez potok Sopotnicki, którego wody w tym miejscu spadają z 5-metrowego progu. Do tego miejsca możemy dotrzeć na kilka sposobów: autem, rowerem czy po prostu spacerem ze Szczawnicy. Ostatni pobyt przy Zaskalniku zapamiętamy z powodu naszej funi, która koniecznie chciała wskoczyć do potoku i się w nim wypluskać. Mam nadzieję, że spodobało Wam się to zestawienie i że w najbliższym czasie również i Wy odwiedzicie Pieniny, zabierając w nie Waszego pupila. W opisie pod filmem na pewno wrzucę pineski lokalizacyjne oraz linki do przebiegów tras, które ułatwią Wam dojazd do przedstawionych w tym filmie miejsc. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia na szlaku. Cześć!